Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na kanale Akademii Big Data i witam w wideo poświęconym wyzwaniu, naszym grudniowym wyzwaniu Big Data. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, to bardzo skrótowo przez cały grudzień na platformie Akademia Big Data poruszamy właśnie takie wyzwanie, w ramach którego razem wspólnie rozwijamy i dobrze bawimy. Jeżeli chcesz dołączyć, to zapraszam. A ja ruszam teraz, żeby podać treść zadania numer 3, dlatego że zadanie numer 2 wygasło wczoraj, do wczoraj był czas, a teraz ruszamy z zadaniem numer 3. Pozwól, że opowiem Ci w takiej samej strukturze jak poprzednie zadania. Podstawowe polecenie. Przed nami być może najtrudniejsze zadanie. Mamy już dane surowe, które są uporządkowane i dostarczone w takiej formie, jakiej byśmy chcieli, jaką chcemy uzyskać. I teraz Twoim zadaniem jest poddać te dane takiej modyfikacji, transformacji, żeby uzyskać finalny kształt. Czyli chcemy już z tego wyciągnąć dane, informacje nawet biznesowe. Chodzi o to, żebyśmy mogli na końcu uzyskać właśnie te informacje biznesowe, które będziemy mogli w jakiś sposób analizować. Całość tych danych, które przeanalizujesz, przetworzysz, zapisz do osobnych plików typu parquet czy też parquet w wybranym przez Ciebie miejscu. Przykładowe rzeczy, które możesz uzyskać. I chciałbym, żeby to była inspiracja, dlatego że no właśnie, można wymyślić tutaj całkiem sporo, to zależy, co Ty chcesz z tych danych wyciągnąć. Nie daj się ograniczać, tak powiem. Ale trzy podstawowe rzeczy, które można wyciągnąć z tych danych, to pierwsza rzecz, zbiór najważniejszych danych dla wszystkich miast w ramach jednego zbioru. Druga rzecz, zbiór z rankingiem miast z najwyższą temperaturą, najwyższą wilgotnością itd. I wreszcie trzecia rzecz to zestawienie średnich temperatur dla danego miasta, czyli na przykład dla Łodzi. Może też być przygotowany mechanizm, przyszłościowo, gdybyśmy mieli tych danych zebranych historycznych też troszkę, dla średnich temperatur dla danego miesiąca w konkretnym mieście, czyli że na przykład dla września w Łodzi jest tam, nie wiem, 18 stopni czy ileś. Data zakończenia 22 grudnia, mam nadzieję, że się wyrobimy, bo zadanie naprawdę nie jest łatwe. Proponowane narzędzia Apache Spark, tu można wykorzystać Pythona, Scalę, obojętnie. Dodatkowo dla ambitnych, tu cokolwiek przyjdzie Ci do głowy i zachęcam, żeby się zagłębić, zajrzeć do tych danych. Pracujemy na prawdziwych danych pogodowych, więc no, miejmy tą przyjemność, żeby naprawdę coś z nimi zrobić, wyciągnąć z nich informacje, których nie ma na pierwszy rzut oka. Pomyśl, jakie dane chcesz mieć finalnie i po prostu działaj.
Input. Jaki dostaniemy input? Ponieważ nie wiem, czy pamiętasz, każde zadanie jest izolowane, czyli co do zasady przechodzimy krok po kroku i na koniec możemy to złączyć w jeden fajny, działający system. Ale jeżeli wskoczyłeś tutaj, czy wskoczyłaś tak teraz i chcesz zrobić tylko to jedno zadanie, to masz input. Zostawiam w link. To jest link do paczki z przykładowymi plikami wejściowymi typu parquet, surowymi. Takie jakbyś miał czy miała z poprzedniego zadania, to ja Ci udostępniam. I wreszcie uzasadnienie, czyli co ćwiczymy w tym zadaniu i dlaczego to ćwiczymy. Transform to drugi etap architektury ETL, czyli Extract, Transform, Load. Wewnątrz niego łączymy zbiory, czy w ramach niego łączymy zbiory, filtrujemy, przetwarzamy, wyciągamy statystyki i właśnie nad tym etapem pracujemy w tym zadaniu. Pracujemy tutaj też nad umiejętnościami budowania operacji logicznych w Sparku, czyli po prostu szlifujemy nasz warsztat Sparkowy na konkretnych, prawdziwych danych. I wreszcie dodatkowo pracujemy nad umiejętnością spojrzenia tak częściowo z lotu ptaka. Po to, żeby określić dokładnie, jakie dane potrzebujemy finalnie, gdzie to ma się znaleźć i w związku z tym, jakich transformacji mamy dokonać z początkowych danych. I to tyle. Tyle z zadania numer 3. Daj znać w komentarzu, jak Ci idzie. Daj znać w komentarzu, czy jesteś z nami w tym wyzwaniu. Na Akademii Big Data, powiem szczerze, robi się bardzo fajnie i uczymy się też razem. Uczymy się. Niedawno osobiście opublikowałem, otworzyłem nowy wątek w ramach dyskusji, w ramach którego podzieliłem się swoimi spostrzeżeniami właśnie dotyczącymi przetwarzania w Sparku plików z JSON-a. Napisałem, dlaczego to jest trudne, napisałem troszeczkę, jak to wygląda pod spodem i zachęcam do zapoznania się, zachęcam do dyskusji. Mam nadzieję, że widzimy się na platformie Akademia Big Data. Oczywiście link w opisie, ale sądzę, że każdy trafi nawet bez linka. Powodzenia, trzymaj się, nie zapomnij zostawić subskrypcji, łapki w górę i powiedz, czy jesteś z nami w tym wyzwaniu. Do zobaczenia, na razie, trzymam za Ciebie kciuki, hej!